Teraz tam panu padnie. Proszę panie Wojtku, w tą stronę, bo musimy w jedną stronę ciągnąć. Tak. Uwaga, trzy, cztery.
Bardzo się cieszę, że jedna z czterech wielkopolskich konferencji inaugurujących program informacji turystycznej odbywa się tutaj właśnie w Wolsztynie. Nie ukrywam, że nasze miasto, nasz samorząd stara się nadążać za nowymi narzędziami w zakresie promowania, w zakresie przekazywania informacji. Myślę, że tak musi być, bo żyjemy w wieku, gdzie, gdzie szybka i rzetelna informacja jest bardzo ważnym elementem w każdej działalności. Natomiast myślę, że w turystyce, w całym otoczeniu turystyki te nowoczesne narzędzia rzeczywiście w tej chwili spełniają ogromną rolę. Kiedy pojawiła się możliwość zainstalowania w miastach wielkopolskich infokiosków, byliśmy chyba miastem, która od samego początku, czy wręcz jako pierwsze zgłosiło się do tego programu. No i na czterdzieści chyba sześć w sumie zainstalowanych mamy aż trzy, czyli tutaj przy urzędzie, w Domu Kultury oraz w takim miejscu, gdzie przewija się najwięcej turystów, czyli w wolsztyńskiej parowozowni.
Nasz system powstał w, ram, w ramach projektu realizowanego z Wielkopolski, współfinansowanego z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Wartość projektu szacowana początkowo była na prawie dwa miliony złotych, milion dziewięćset tysięcy z groszami, natomiast po procedurach przetargowych okazało się, że można ten projekt zrealizować taniej i w sumie koszt projektu wyszedł milion sześćset czterdzieści pięć tysięcy, około milion sześćset czterdzieści pięć tysięcy złotych. Partnerami jest siedemnaście samorządów yy, i lub przedstawicieli lub jednostek organizacyjnych tych samorządów. Jeśli chodzi o rezultaty, czyli to, co fizycznie zostało w ramach projektu zainstalowane, to jest y, jako pierwszy element sieć infokiosków turystycznych, czterdzieści sześć sztuk. No i ale same infokioski to, to jeszcze nic, bo to są tylko komputery w jakiejś ładnej obudowie z różnymi funkcjami. Natomiast najważniejsza była platforma zarządzająca tymi infokioskami, czyli y, por-, rodzaj portalu, który służy tylko i wyłącznie tej sieci. Drugim elementem projektu jest sieć turystycznych tablic informacji turystycznej wyposażonej w system kodów Q R. I trzecim elementem projektu było oznakowanie wielkopolskiego odcinka autostrady A dwa turystycznymi znakami drogowymi E dwadzieścia dwa B. Tych znaków stanęło piętnaście. Może, może niedużo by się wydawało, ale jak na autostradę to i tak jest zagęszczenie. I teraz ten pierwszy element projektu, który wzbudza najwięcej zainteresowania, to jest sieć infokiosków turystycznych. Więc to przede wszystkim komputerowe ekrany dotykowe. Jest tam również klawiatura, ale ona jest, raczej służy temu, żeby pisać maile, czy na przykład dla osób niedowidzących jest alfabet Braille'a.
Syntezator mowy i takie dogodnienia, udogodnienia dla osób niepełnosprawnych. Nie, nie zakładaliśmy, że te infokioski będą przystosowane dla osób niepełnosprawnych, bo nie ma takiej możliwości. Przede wszystkim ym, chodzi o to, żeby te osoby, które mają jakieś kłopoty, żeby miały łatw-, łatwiej do skorzystania. Jest zastosowana technologia Bluetooth, także można wysyłać tak zwane wikardy na telefon. Mamy sieć wokół inf-, każdego infokiosku jest sieć Wi-Fi. Ja podkreślam, że na-, nazywam to po polsku, tak jak jest napisane, bo jeszcze można powiedzieć ładnie Wi-Fi. Różne są interpretacje. Generalnie chodzi o sieć bezprzewodową, czyli ka-, każdy, kto ma urządzenie mobilne z dostępem do internetu, może w promieniu mniej więcej dziesięć metrów od infokiosku korzystać z internetu. Z tym, że nie skorzysta z całego internetu, to nie będzie darmowa kawiarenka internetowa, to będzie darmowy dostęp do internetu, ale tylko do, do stron, które my dopuszczamy.
Istota tego jest właśnie taka, żeby te informacje były jak najbardziej aktualne.
Ale mówi Pan o infokioskach.
O info kioskach oczywiście.
A kto jest administratorem? Bo to.
Administratorem systemu jest Wielkopolska Organizacja Turystyczna.
Podoba mi się ta pocztówka z Wolsztyna i chciałabym ją wysłać.